Dzień dobry, czołem. Kręcę tutaj wstępniak już z domu, ze spacerku z psem. Jestem na urlopie, cały miesiąc urlopu aż do świąt. Dopiero po świętach wyjeżdżam w kolejną trasę. Sylwestra spędzę w samochodzie, także będzie ciekawie. A tymczasem życzę wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku i zapraszam na filmik zjazdowy. Dobrze. Jest godzina 18, a o 23 czasu polskiego jest prom, także chwila odpoczynku. No i super. I jesteśmy na scenie i lecimy.
All the children on board today. A friendly reminder to all our passengers traveling with pets today. Pets are not permitted in our passengers' areas until announcements are made regarding your disembarkation.
Pięknie to mówi, jakby bajkę opowiadał.
However, an area at the rear of Deck 7 is available on the outside deck to exercise your pets.
Our Taste restaurant located on deck 9 is open for breakfast. Thank you.
To o 8:30 się zaczyna.
Dobrze, teraz idziemy zwiedzić sobie pięterko.
Dzień dobry, dzień dobry, 5 rano, Belgia. Wczoraj przejechałem całą Francję po zjeździe z promu. I dzisiaj jeszcze 3 godzinki i zrzutka irlandzkiego towaru. I czekamy na albo zlecenie zjazdowe, albo polecenie zjazdu na bazę. Także humorek dopisuje. Antwerpia! Duży ruch, ale stabilnie. Można jechać. A tu mamy niderlandzki wschodzik słońca nad kanałem. I dojeżdżam do miejsca przeznaczenia.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Aż zbyt atrakcyjna i na przykład ktoś, kto ma problem z przelaniem pieniędzy z góry, no to lepiej tej okazji.
Mission complete, irlandzki towar rozładowany. I teraz jadę odpoczywać na mój ulubiony parking tutaj z takim fajnym ogrodem, z jeziorkiem. I zobaczymy, co dalej. Już powinienem dostać zlecenie zjazdowe. Zobaczymy, czy dzisiaj załadunek, czy jutro. A pojutrze już w domu.
Odespałem już nocne zaległości. Jest w parkingu nieopodal miejscowości Harderwijk w Niderlandach. I tutaj jest takie rozlewisko takiego kanału, siedlisko różnych ptaków wodnych, mekka wszelkich windsurferów. Bardzo ładne miejsce. Tu lubię chodzić na spacery, a z drugiej strony jest ogród, dziki ogród, który zrobili mieszkańcy tutaj miasteczka, tylko i wyłącznie z roślin naturalnie tutaj rosnących. Też siedlisko różnych zwierząt, owadów. Bardzo ciekawe miejsce, odwiedzam je o każdej porze roku i teraz w jesieni też je odwiedzę. Także idziemy na wycieczkę w oczekiwaniu na zlecenie zjazdowe. W lecie to jest mnóstwo kamperów. Teraz jest puściutko.
Powiem tak, ilekroć tutaj jestem w tych okolicach, a to się tyczy nie tylko Niderlandów, ale też północnych Niemiec, Danii i generalnie Skandynawii, to jestem pod wrażeniem tego, jak lokalsi dbają o przyrodę, o swoje otoczenie, generalnie o swój dobrostan, o zdrowie. Aż przyjemnie jest tutaj przebywać. O, i w międzyczasie przyszło planowanie na zjazd. W piątek o 14 będę w domu. Dzień dobry, czołem. Mamy czwartek rano. Poranne rytuały. Najfajniejsza rzecz dzisiaj to jest ta, że już ostatnie zlecenie. Ładuję o 14 w Leverkusen, także będzie dojazd taki 2,5 godziny. I na jutro rano w Hostivicach w Czechach pod Pragą się rozładowuję i do domku. 3,5 godziny i jeszcze zakupki, jakieś czeskie piwo, kofola i jesteśmy w domu do samego Bożego Narodzenia i dopiero po świętach będzie kolejna trasa, czyli cały miesiąc laby. Także super. Przed wyjazdem idę jeszcze na mały spacerek. Trochę pozazdrościć Holendrom mieszkającym w pięknych domkach nad kanałem w otoczeniu przyrody. Także idziemy do miasteczka. No to ruszamy. O, Lamborghini. I Niemcy. Szybkie zakupy w Aldiku.
Ho, ho, ho. Niemieckie zakupy. Tadam! Powoli zbliżam się do Leverkusen, do ostatniego załadunku. Bardzo się cieszę. A skoro to jest już ostatni odcinek na tym kółku, to czas na okienko kulturalno-oświatowe, czyli co przeczytałem, czego wysłuchałem i ewentualnie co obejrzałem ciekawego. Zapraszam! I zjeżdżamy do Leverkusen.
Za 500 metrów.
O, tutaj już pani sprawdza, będzie ostatni załadunek. No i good, jedziemy do Pragi i do domu. Krótki raporcik sytuacyjny. Zmierzam przez Niemcy z Leverkusen do Pragi z ostatnim ładunkiem. Mam 660 km. Gdybym jechał cięgiem, to bym był o 22, ale to zamierzam tak na spokojnie w nocy sobie przyjechać. Tam można pod firmą nocować, także dojadę dzisiaj do celu. Może o północy, może o pierwszej, zobaczymy. O 6 rano zrzutka w Pradze i lecimy do domu.
Dotyczącej rosyjskich wpływów.
Cały problem polega na tym, że jeżeli... Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. Żaden epoki życzę wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Szary epoki nie użyczy wam chłodu, żaden splot, żaden beton. Śpiewamy bluesa o 4:00 nad ranem, tak cicho, żeby nie zbudzić sąsiadów.
Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Pierwsza w nocy dochodzi i ja dojeżdżam do punktu docelowego.
Miejsce docelowe jest
O! I tutaj będę sobie spał. Piąteczek rano. Czekam na ostatni rozładunek. Rozładowują kolegę, zaraz będą mnie rozładowywać. I do domu. Nowoczesna czeska śmieciarka. Jak choinka. Boże Narodzenie się zbliża, to takie wypuścili. I powoli wyjeżdżam z Pragi. Nawet nie było korków.
Jedynki albo dwójki, tylko tam jest chyba duża dziurka.
I słoneczko piękne wyszło na zjazd.
Da się to chyba podziwiać.
Wszystko można przepisać.
Ale zwracam uwagę na to zdanie, które można zawsze stosować w sytuacjach niełatwych, wzorem wieszcza.
Poranna manna w Radio Nowy Świat.
Dlaczego to się daje?
I 3 godzinki do domu. No i proszę, śnieg zaczął padać. Pierwszy raz widzę śnieg w tym roku. To korzystając z tej śniegowej aury, w związku z tym, że wracam już do domu i przed świętami prawdopodobnie już nie wyjadę. To jest jeszcze element negocjacji, ale myślę, że się uda. I będę jechał dopiero między świętami a Sylwestrem, czyli kolejny filmik będzie w nowym roku. W związku z powyższym życzę wszystkim widzom wesołych, dobrych, zdrowych świąt. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi, nie kłóćcie się. I szczęśliwego nowego roku. Tym, którzy jeżdżą, życzę bezpiecznej jazdy, szerokości, bezpiecznych powrotów, a wszystkim słodkiego, miłego życia.
Chińskie kontrolowane przez warunki podróży ma dotrzeć do punktów pośladków.
Polska biało-czerwoni. Wjeżdżamy do Polski w okolicach Bogatyni.
Zwraca uwagę, że pogranicze rosyjsko-chińskie z uwagi na trudne warunki pogodowe i nieprzygotowanie przebywających tam osób.
Zawsze chciałem zobaczyć tą dziurkę w Bogatyni. I dzisiaj w końcu jest okazja. O proszę, tak to wygląda. Ja wiem, nic szczególnego.
Pewnie z drona by to było ładnie widać, bo to jest okrągłe, wykopane, no ale jest jedyne miejsce, gdzie to można zobaczyć właśnie z tej strony chyba.
2 godziny. A, no to
No.
no, na obiad bardziej. No dobra, super. I byłeś w tych Czechach?
No cześć. No cześć. Jeśka. No dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> No.
Jesteś łysy.